Cześć, cześć dziewczyny, witam Was bardzo serdecznie. Vlogmas dzień mamy dzisiaj 22.
Cały świat się nagle zmienia.
Jest już po 14. My się już wybieramy, słuchajcie, po Alanka. Ja już w takim biegu jeszcze <laughs> zakładam skarpety, bo już tak Aleks z Adrianem zeszli na dół. Ja się ubieram, witam z Wami i zabieram. 22 to zawsze urodziny Oli, dlatego urodziny Oli zawsze wpisują się w mój vlogmas. I teraz jeszcze jedziemy dokupić coś dla mojego taty. Suplement diety, po prostu takie, wiecie, też już czas. Mój tata ma 56 lat, czyli nastawy, a ma takie od zawsze problemy w sumie ze stawami. Dlatego chcę mu coś takiego wzmacniającego właśnie na kości, stawy dokupić. I ja muszę jeszcze sobie jakieś rajstopki kupić. Chciałabym takie w panterkę i widziałam, że są takie w Gatcie, dlatego jadę jeszcze do Gatty. No i chyba zajedziemy sobie gdzieś, weźmiemy obiad oczywiście na wynos i zjemy po prostu to u Oli. Będziemy tam wcześniej, bo urodziny są dopiero na 17. Tak jak mówiłam, jest po drugiej, także my pewnie będziemy tam wcześniej. A teraz jedziemy już właśnie po Alanka. Ja dopiero niedawno zrobiłam sobie kawę. Pół tylko spijam. No i lecę. To do później. No i jesteśmy już. Alanka odebraliśmy, jest już w ogóle za 24 się zrobiła. Alanek sobie spał właśnie teraz, w sumie miał drzemkę. Wyspałeś się? Tak. A my w tym czasie podjechaliśmy właśnie jeszcze dokupować rzeczy. Ja chciałam jechać do Gatty, żeby kupić sobie rajstopy właśnie. I też są bardzo fajne promocje. Kupiłam sobie dwie pary takich tych panterkowych, zobaczcie. Takie to są takie złoto czarne, a drugie są bardziej czarne. Tak, i te były w ogóle, słuchajcie, przecenione na 10 zł z 35, a tamte na 18. I udało mi się jeszcze takie, albo dobra, na razie nie będę pokazywała w sumie, dorwać jeszcze w H&M-ie dodatki do prezentów dla dzieciaków. I podjechaliśmy właśnie tutaj pod nasz osiedlowy taki bar obiadowy. Adrian wyskoczył, żeby właśnie wziąć nam obiady na wynos i będziemy, chciałam też jeszcze dokupić dla Oli kwiatka, wiecie, tą gwiazdę betlejemską. Wyskoczyłam szybko do Biedronki, ale już nie było. Ja ostatnio tą swoją właśnie kupowałam w Biedronce, bardzo ładna ona jest. Piękny taki żywy czerwony kolor, no ale już niestety nie było. Także nie wiem, czy będziemy gdzieś zajeżdżać, bo Adrian też już jest głodny. No już zrobiła się, wiecie, czwarta, nie? Zaraz będzie czwarta.
Jedziemy na Oli do Na urodziny, no.
Tak, już tata przyjdzie i jedziemy do Oli na urodziny.
Chcę to nagrać, no. Jedziemy do mojej cioci na urodziny.
Głośno. Cieszysz się?
Tak.
I kto tam będzie?
No potem już nie powiem.
Co? Koniec?
Tak.
Cięcie?
Tak.
Dobra, to cięcie.
Gdy maluje szyby mróz, pierwszej gwiazdy nad głowami jasny blask. Jeden uśmiech znaczy więcej niż 100 słów. Cudowna noc rozpala w nas magiczną moc. Dźwięki kolendy cicho niesie wiatr. Podziel się dziś radością razem z nami siądź. Największy dar ukryty w sercu masz.
No, nie ciągnij go. Boże.
Biała magia między nami. W nastrojowym blasku świec.
No i jesteśmy już w domu, przyjechaliśmy. Od razu położyliśmy dzieci spać, a ja przyszłam, żeby się z Wami pożegnać i jeszcze pokażę Wam na koniec właśnie rzeczy, które dzisiaj jeszcze dokupiłam. Tacie właśnie dokupiłam coś takiego w sklepie SFD. U nas otworzyli w Koszalinie ten sklep, także jest to bardzo na pewno pomocne, bo czy mój Adrian akurat sporo zamawia z takich rzeczy. Ja pewnie po nowym roku też będę musiała zacząć. No i właśnie coś takiego na wzmocnienie kości, stawów. Coś takiego, taka pucha. Tam jest jakiś taki proszek do rozrabiania.
To zaraz tutaj to, co jeszcze kupiłam, słuchajcie, to tak, te rajstopki, które Wam mówiłam w Gatcie. Te były przecenione z 35 na 10 zł, także spoko, spoko cena. No, bo ja pojechałam właśnie z zamiarem kupienia takich, widzicie, panterkowych rajtusków. Także takie rajtuski. I te były też przecenione. Też z 36, bo to 35,90, za 18 zł kupiłam te. I te są, wiecie, Golden Black, Golden Nero, czyli tutaj już bardziej jest więcej też takiego beżu. I któreś na pewno założę na święta. Bardziej chodziło mi o takie całe czarne, ale kupiłam sobie właśnie dwie pary. I to są 40 den, to są 50 den. Ja lubię 40, właśnie 50 i 60 zazwyczaj noszę, jeżeli chodzi o rajstopy. I Aleksowi kupiłam taką piżamkę. Też dokupywałam coś w H&M-ie dla Liluni. A Aleksiowi jeszcze dokupiłam taką piżamkę fajną, bardzo jest milutka, bardzo fajna jakościowo. To jest 92, co prawda, czyli na półtorej do 2 lat, tak? Półtora do 2 lata, ale ona jest i tak, wiecie, większa, także na niego będzie na pewno teraz duża, ale będę mu podwijała, bo on już tamte, co ma 80, pomału robią się na niego przymałe. Bardzo ładne, nie jest jakoś mocno też tak świąteczne, chociaż mi nie przeszkadza, żeby, wiecie, zakładać dziecku świąteczne piżamy w ciągu roku. Tutaj jest po prostu reniferek. I tyle. Holiday Mode. To to. Byłam też ogólnie do Home and You zeszłam, bo tam też jest teraz... A, mi się to przesunęło. Bo tam też jest teraz dużo minus 50. Tam też jest teraz dużo minus 50 na świąteczne i nie tylko świąteczne. Myślałam, że uda mi się wyhaczyć jakiś fajny kubek, taki naprawdę ładny, świąteczny, ale były bardzo, bardzo poprzebierane. Raczej nie będę zamawiała w sieci, bo wiecie, jeszcze przyjdzie uszkodzone czy coś. A tutaj odebrałam ten samoopalacz, który Wam mówiłam. I Wam go pokażę. Sama też tylko rozpieczętowałam, żeby tutaj nie otwierać. I to jest Tan Expert, czyli ten Mintan. W środku jest ten popcorn. No i tak to jest zapakowane. To jest dla mnie to jest takie okropne. Uch, nie mogę słuchać tego dźwięku. Strasznie taki niemiły jest ten dźwięk, kurde. Uch. Jak poprawnie nakładać pianko? Są jakieś tutaj instrukcje. Sobie na pewno poczytam. Tutaj jest ta pianka. To jest pianka. Podobno to jest najciemniejsza ich pianka. Zalecana właśnie do średniej karnacji. No i zobaczymy.
I to oni teraz zmienili opakowanie tej pianki. O, że tak ono wygląda. Ono wcześniej tutaj miało z boku X60, czyli z jakąś 60-krotnością przyspieszenia opalania. No i to już jest też taki sam opalacz, że po godzinie już jest widoczny One Hour Express Mean Tan Body Skin. Myślę, że to są już też dość popularne samoopalacze i oni mają strasznie duży wybór, strasznie dużą gamę kolorystyczną, podtony z zielonymi, właśnie nawet widziałam, że mają z fioletowymi, różne mają spory, spory wybór. 140 zł kosztuje taki samoopalacz. No i dzisiaj się nim posmaruję, albo dzisiaj, albo jutro. Zobaczę. Chociaż czekajcie, jutro jest środa, to może jutro. To może jutro, żeby była świeższa trochę ta opalenizna. To sobie zostawię. A to z tym okropnym popcornem muszę wyrzucić. No i dobra, i to tyle. Kończy się dzisiejszy dzień. Całkiem, słuchajcie, udany. Widzieliście urodzinki, fajnie było się spotkać, posiedzieć, pogadać. Jutro już 23 grudnia, matko, jak po prostu... Ja wiedziałam, ja to mówiłam nawet już na początku Vlogmasa, że Vlogmas, grudzień walnie jak po prostu z procy, zleci szybko. Pamiętam, jak otwieraliśmy pierwszy dzień z kalendarza adwentowego z dzieciakami, a już teraz prawie cały jest otwarty. Kurde, no naprawdę mega szybko leci czas. Także tyle. Jutro Alanek idzie też ostatni dzień do przedszkola i dopiero później idzie w styczniu. Także nie wiem jeszcze, czy jak oni tutaj w ferie będą chodzić, czy on będzie chciał chodzić, czy nie będzie chciał chodzić. No, jutro ostatni dzień, 23 grudnia, później już 24. Tak wyczekiwany dzień z całego roku, zawsze ten 24 grudnia to takie wywołuje miłe wspomnienie, uśmiech na twarzy, prawda? Bo ja bardzo lubię Boże Narodzenie. A to już za 2 dni. Całuję. Szkoda, że nie będziemy mogli się spotkać w większym trochę gronie, że na przykład nie przyjedzie Ania, gdzie to już było taką naszą tradycją, że ona co roku do nas przyjeżdżała wcześniej i razem spędzaliśmy te święta. No ale niestety tak też jak gdyby sytuacja życiowa Ani wyszła, że też nie przyjechała. Także nie tylko tutaj jak gdyby sytuacja na świecie do tego się przyczyniła, tylko jak gdyby jej osobista jeszcze.
Także to tyle na dziś. Widzimy się jutro, jeszcze i pojutrze. No i na pewno, słuchajcie, raczej vlogów nie będzie przez styczeń. Może jeszcze, nie wiem nawet, czy nagram vloga jeszcze przed Nowym Rokiem. Ja przed Nowym Rokiem dodam Wam haul i chciałam to ASMR ogólnie, te co Wam zadałam pytania na Instagramie, ale ja nie mam już tych pytań, one mi zniknęły. Także <laughs> nie wiem, czy z głowy trochę, bo ja czytałam już te pytania, także czy trochę zapamiętałam. Zobaczymy jeszcze. Także te dwa filmy jeszcze Wam dodam w grudniu, a w styczniu nie wiem, właśnie nie wiem, bo vlog też z Wigilii wejdzie na pewno już po całkowitych świętach. Także jutro będę Wam składała po prostu życzenia już takie świąteczne, bo ten vlog będziecie widzieć właśnie 24 czy 23 jeszcze wieczorem. Zależy, jak on szybko się złoży. No i dodam. Do zobaczenia, dziewczyny.
Na tę jedną chwilę cały rok, aby ludzi bliskich znów przy sobie mieć. Cudowna noc rozpala w nas magiczną moc. Dźwięki kolendy cicho niesie wiatr. Podziel się dziś radością, razem z nami siądź. Największy dar ukryty w sercu masz. La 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 la. Coraz bliżej na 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 la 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 la. Najlepsze prezenty ukryte są w sercach. Niech ta chwila wiecznie trwa. Miłość
Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Vlogmas dzień 23. U nas, jak widzicie, od rana bardzo porządkowo sprzątamy, dlatego mieliśmy sprzątać już w poniedziałek, ale mieliśmy gości właśnie. Wczoraj nie było kompletnie pogody, bo u nas padało na przykład cały dzień praktycznie. No i dzisiaj właśnie od rana się wzięliśmy. Teraz Adrian pojechał do fryzjera, no i jeszcze poogarniać w ogóle, wiecie, jak to wszystko na ostatnią chwilę, to poogarniać te wszystkie sprawy. Odebrać też tablet dla Alanka, dlatego że Alanek, gdyby to był taki, to jest taki prezent łączny od wszystkich, że dostaje nowy tablet, bo ten jego poprzedni, on już kiedyś go zrzucił, a teraz, nie wiem, z 2 tygodnie temu zrzucił go też Alex. No i już on wtedy uległ konkretnemu rozwaleniu, w sensie już jest całkowicie ekran pęknięty. No i jak gdyby ta matryca też wylatuje już z tej obudowy tylniej.
I Alan teraz już, on lubi grać na tablecie i ten tablet już sobie nie radzi w ogóle z grami. Ale on już wcześniej też mówił, że chciałby, wiecie, nowy tablet. Na tym tablecie jeszcze można tylko bajki po prostu sobie na YouTubie oglądać, także na pewno czasami Alex będzie z niego po prostu korzystał. Tak, no i Adrian jakiś tam wybrał tablet, wyszukał na necie i pojechał do chyba Euro AGD, ale nie mieli go na miejscu i go właśnie zamówili i dzisiaj Adrian go po fryzjerze będzie jechał i odbierał, bo już jest i już czeka. Także jeszcze dzisiaj będę mu pakowała właśnie ten prezent. To jest taki właśnie, mówię, taki jeden główny prezent od wszystkich, że jak gdyby wszyscy się na niego składają poza nami, no bo ja mu robiłam prezenty, Aleksowi też robiłam prezenty, ale też chciałam właśnie pieniążki. Wiecie, teraz te dzieci już mają tyle zabawek. My się już tutaj nie mieścimy z tymi zabawkami, a też muszę przyznać, że moje dzieci niekoniecznie są dziećmi, które bawią się zabawkami. Aleks to raczej, jego najlepszą zabawą to jest bieganie po domu, w tom i z powrotem i krzyczenie, to jest jego najlepsza zabawa. Alan to bardziej woli się w coś przebrać, w króla, że jest królem, on takie zabawy, zabawkami tak niekoniecznie. On bardziej takie zabawy jakieś kostiumowe, wymyślne, że gdzieś wejdzie, że jest ptakiem i tak dalej, i tak dalej. No a dla Lili też właśnie Ola chciała pieniążka, bo też jej na coś zbierają. Także to już wiecie, też nie takie, no po prostu dzieciaki mają dużo zabawek, o tak powiem. Skończyłam sprzątać, w ogóle mam samą baterię, bo wczoraj, mądra ja, nie podłączyłam tej baterii. I dzisiaj ją tylko chwilę podładowałam, bo chciałam właśnie zrobić dla Was taki vlogmas Clean With Me, bo pisałyście mi, że chcecie coś takiego. Na razie nie ruszam w ogóle tamtej strony, bo cały czas śpi Alex, a Alex miał teraz ciężki czas i powiem Wam, że już wiem, że to nie była gorączka spowodowana zębami, on miał po prostu trzydniówkę. Dlatego, że miał 3 dni gorączkę, a wczoraj na ostatni dzień wyszły mu plamki na ciele, czyli tutaj na klatce i na plecach, to już jak gdyby jest takie potwierdzenie, że była to właśnie trzydniówka i te plamki mu dzisiaj już zeszły. Czyli miał taką trzydniówkę, gdzieś to załapał, nie wiem <laughs> gdzie w sumie, bo nie bywał ani w jakimś takim miejscu, gdzie by było dużo ludzi, po prostu załapał. No ale dzieci często takie, szczególnie takie bardziej te mniejsze dzieci łapią te trzydniówki. I dzisiaj tak dopiero pierwszy raz śpi dłużej, bo naprawdę powiem Wam, że przez te 2 dni on po pierwsze nie chciał zasnąć, zaspał dopiero po godzinie, po półtorej. W poniedziałek to w ogóle go nawet wyciągnęłam już z łóżeczka, żeby jeszcze pobiegał z pół godziny i dopiero poszedł spać, nie wiem, po pierwszej, gdzie normalnie chodzi o 10, 11. Dzisiaj już tak nie było aż, zasnął gdzieś około 10:30, jest teraz 12:20 i on jeszcze śpi. Może sobie troszkę też odsypia, bo on dzisiaj rano w ogóle też wcześniej wstał. No, także właśnie takie u nas są te przygotowania teraz do świąt.
Czekam w sumie, aż Aleks, ale to musi jeszcze też Adrian przyjechać, żebym poszła sobie tam sprzątać Alana w ogóle całkowity, słuchajcie, pokój. No i co? I tyle. Jutro jeszcze farbowanie włosów, na wieczór jeszcze opalanie. Kończę kawę. Już od rana była w sumie. Kawa zimna jak mrożona, jeszcze szczególnie, że tu są cały czas drzwi balkonowe otwarte. Nawet się aż kaloryfer załączył, już się taka tutaj obniżyła temperatura. Ale wiecie, jak tutaj sprzątałam, to mi było gorąco, co widać po moich oczywiście wypiekach. No dobra, to widzimy się później, a ja w końcu idę teraz włożę i może naładuje się cała ta bateria po prostu.
Krąży wokół nas. Miłość krąży, zatrzymuje czas. Poczuj magię tych świąt. Dźwięki kolendy cicho niesie wiatr. Podziel się dziś radością, razem z nami siądź. Największy dar ukryty w sercu masz.
No i cześć dziewczyny, słuchajcie, tak, no dzień dobiega końca. Cały dzień było jakieś tam sprzątanie. Ja już ogarnęłam też tamtą stronę mieszkania, tamte dwa pokoje, okna i też takie sobie poprzeglądałam jakieś tam rzeczy, które mieliśmy pochowane, porobiłam porządki. Przez cały dzień też pranie, suszenie, pranie, suszenie. Chciałam być już jak gdyby na zero z koszami. I ostatnie się właśnie pranie już teraz suszy, łącznie właśnie z ręcznikami, żeby były też świeże, pomimo że jutro wyjeżdżamy na kilka dni. Zostało tylko na koniec, zaraz Adrian będzie odkurzał mieszkanie i koniec. Jesteśmy na dzisiaj skończeni. Jeszcze jutro się widzimy, jutro ja siebie ogarniam, chociaż siebie wieczorem też już będę ogarniała, będę używała ten nowy samoopalacz. Także zaraz wskoczę też do wanny, lekko spilingować skórę, żeby ją po prostu sobie przygotować pod ten samoopalacz. A pokażę Wam po prostu jutro, jak samoopalacz wygląda. To tyle na dziś. Pozdrawiam. No i jeszcze tylko zapraszam na jutrzejszy vlogmas. Pa, pa! No i już się pożegnałam, ale jak przyszłam do garderoby, to jeszcze przyszłam Wam coś pokazać, chociaż to też pojawi się jak gdyby w holu, ale chciałam Wam pokazać, jaką fajną jak gdyby okazję. Nawet nie upolowałam, bo to mi się po prostu samo wyświetliło.
A mianowicie chodzi o kurtkę. Pamiętacie tą moją kurtkę czarną, w której teraz chodzę? To jest moja obecna kurtka zimowa, to taka z futerkiem czarnym. Ja ją kupowałam za 260 zł na butiku Hollywood. Już dość dawno, jak tylko one weszły. A teraz zobaczcie, mam też taką. To jest taka sama kurtka, tylko że ta nie ma kaptura, ma kołnierz. Ja szukałam, chciałam sobie kupić taką pilotkę beżową, czyli tutaj zamiast futerka chciałam taki kożuszek, baranek, coś takiego, wiecie o co chodzi, ale koniecznie miała być beżowa. I na Warlesce oni mieli coś takiego jak produkt tygodnia czy produkt dnia. I ta kurtka kosztowała, bo nawet jest tutaj cena, 319 zł. I ona była, słuchajcie, za 99 zł ta kurtka. Była normalnie pełna rozmiarówka jeszcze jak ja weszłam. Ona też różni się tutaj, ta ma tutaj taką krateczkę, a tamta jest po prostu w paski, ta czarna. Ale to jest ta sama, ten sam producent właśnie. No to wiecie, żal było nie wziąć za 99 zł. Już mówię, to po prostu fajnie w sumie, że nie ma kaptura, bo to mi jako taka właśnie też pilotka. Ja do tego właśnie widziałabym jakieś takie beżowe śniegowce albo też takie beżowe, wyższe botki z jakimś futerkiem, coś takiego, do tego biała czapa, biały szalik. No i myślę, że też fajnie bardzo by to wyglądało, także grzech było nie skorzystać z tej oferty, jak kosztowało 99 zł jako produkt tygodnia. No to bardzo, bardzo, bardzo duża obniżka. A teraz właśnie przyszłam już tutaj, zasiadam do obrabiania tego vloga.